Hej! Widzimy się w lekko innym, innym miejscu niż zazwyczaj. I też jestem zszokowana, powiem wam szczerze, też jestem zszokowana, bo ja się trochę boję lasów. Tu jest tak łatwo się zgubić. Tak łatwo jest się tu zgubić. Co my tu dzisiaj robimy? Mam za sobą dwa dni pracy. I to jest mało. To jest mało. Ale to nie jest mało w momencie, kiedy nienawidzisz tej pracy. No ale do czego dążę z tym filmikiem? Mam dzisiaj wolne po tych dwóch dniach i obudziłam się kompletnie cholernie zmęczona, ze średnim nastawieniem i tak się zastanawiałam, co ja mogę zrobić, żeby odpocząć. O, jeszcze jeden ważny temat do poruszenia. Nie potrafię kompletnie odpoczywać. Ja jak tylko, nawet jak teraz nie pracowałam przez długi okres czasu, zero odpoczynku wtedy było. Zero, ja tylko cały czas myślałam o tym, co zrobić i tak dalej, i tak dalej. Nie chciałam spędzić tego odpoczynku w taki sposób, że nie wiem, przesiedziałabym oglądając YouTube'a, przesiedziałabym oglądając serial. Nie. To jest dla mnie takie zbędne marnowanie czasu. Zrobiłam jedną medytację w łóżku, która tak mnie... W trakcie tej medytacji miałam takie: las, natura, ja chcę tam. I co jest dziwne, bo ja nigdy wcześniej tak nie miałam. Ja się, tak jak mówię, lekko boję lasów. Ale, ale jestem. <laughs> I próbuję tego nowego sposobu odpoczynku, jaki sobie wymyśliłam. Planuję usiąść sobie tutaj, zrobić medytację i poczytać trochę książkę. Tak jak mówiłam, w tym filmiku chciałam się skupić na temacie pracy i zdrowych sposobów regulacji. Raz psycholog zadała mi pytanie, co sprawia, że czujesz się zrelaksowana? I nie odpowiedziałam. Do tej pory nie jestem w stanie odpowiedzieć, chociaż już jesteśmy na dobrej drodze. <laughs> Podczas tej samej sesji wyszło też, że posiadałam niezdrowe sposoby właśnie regulacji, takie jak na przykład alkohol. I nie zdawałam sobie z tego sprawy, dopóki go nie odcięłam. Ale o tym wejdziemy kiedyś, kiedy, kiedy indziej wejdziemy na ten temat. Ta rozmowa ogólnie z psycholożką zachęciła mnie do znalezienia nowych i zdrowych sposobów na odpoczynek i dlatego też znajdujemy się teraz w lesie. Jednak jak zau- zaraz zauważycie, wszechświat miał inne plany, więc porozmawiajmy o mniej kolorowej, ale cholernie potrzebnej i głównej stronie healingu, uzdrowienia, zwał jak zwał. Na każdej platformie od social mediów ludzie krzyczą: o, heal yourself, coś tam, coś tam, wszystko się zmieni. Co oczywiście jest prawdą. Chyba. <laughs> Myślę, że jest prawdą i widzę po sobie, że jest prawdą, ale nigdy nie mówią, jak to zrobić. Co nie dziwne, no bo też każdego przygoda jest z tym różna. Inaczej ludzie sobie radzą ze sprawami. Ale myślę, że takie powiedzenie i pokazanie, jak można spróbować, tak jak ja próbuję to zrobić, też jest potrzebne.
Nikt nie mówi o tym, że wielką częścią takiej pracy nad sobą jest po prostu cierpienie. Cierpienie, które już przeżyliście i po prostu zatrzymaliście w sobie. To trzeba przejść. Jeżeli tego nie przejdziecie, to dalej będzie szło z wami, dalej będzie, nie wiem, pokazywało się, gdy będziecie odreagowywać na kogoś w pracy, gdy będziecie odreagowywać na randomowych ludzi przychodzących, gdy będziecie odreagowywać na sobie. To będzie zawsze z wami. Dlatego trzeba przejść to cierpienie. Jeszcze raz przeżyć i zrozumieć, dlaczego wydarzyło się tak, jak jest, dlaczego powtarzacie takie schematy, jakie są. No i tak. I o tym bardzo mało się mówi. W tym filmiku udało mi się uchwycić, jak w sytuacji bezpiecznej i spokojnej złapały mnie demony zablokowanych emocji. Dysocjacja. Czym w ogóle jest dysocjacja? Można to podzielić też na takie zjawiska jak derealizacja czy depersonalizacja, ale schodzi to do mniej więcej tego samego poczucia, że jest się nieprawdziwym, jakby się oglądało swoje życie zza filmu i parę in-, mnóstwo innych rzeczy. O niektórych opowiem w późniejszej części filmiku. To jest zjawisko wytworzone przez nasze mózgi, aby nas chronić. Występuje naturalnie, na przykład przy wypadku samochodowym. Jesteśmy w niebezpiecznej sytuacji, więc mózg załącza dysocjację, kryjąc jednocześnie nasz strach, abyśmy jak najszybciej się z niej ulotnili. Powoduje ona też problemy z pamięcią, dlatego często ofiary takiego wypadku nie pamiętają, jakim cudem samodzielnie wyszły z wraku samochodu. Po takim wydarzeniu poczucie dysocjacji naturalnie samo przechodzi. Dlaczego więc ja, osoba, która nie przeżyła czegoś takiego, zmaga się z dysocjacją? Tak jak powiedziałam wyżej, gdy jesteśmy narażeni na silny stres lub inne silne, negatywne emocje, nasz organizm nie wie, co się dzieje i chce nas od tego odciągnąć. To tyczy się też sytuacji w domu, na przykład w dzieciństwie. Od kiedy pamiętam, ja bardzo chowałam sobie każde emocje i mam z tym problem do tej pory. Naprawdę cholerny do tej pory. Jeśli nie zostaliście nauczeni zdrowego radzenia sobie z emocjami, to prawdopodobnie też je chowaliście, blokowaliście, wstrzymywaliście i one dalej w was są. To jest przede wszystkim dalej w was są. Dlatego dysocjacja nie opuściła was naturalnie, bo ona dalej myśli, że musi was przed czymś bronić, przez ty, przed tymi emocjami. One są dalej gdzieś w was skumulowane, dlatego dysocjacja często pojawia się w momentach, kiedy nie macie wokół siebie żadnego rozproszenia na przykład. Tak jak ja w lesie. Zero rozproszeń, nic. Jesteście w ciągłym nastawieniu, żeby się bronić. I nie mówię tutaj o takiej podstawowej zdolności obronienia się, gdy, nie wiem, w tym lesie mnie dzik znajdzie, co nie? Nie o to mi chodzi. Zaatakuje. Tylko o obsesyjnym strachu, który nie ma prawa bytu w danej sytuacji. To coś jakbyście pojechali na plażę do najbezpieczniejszego kraju na świecie z bronią, na wszelki wypadek, jakby wojna wybuchła. Ogólnie po tej całej sytuacji w lesie mm, zrobiłam duży research o, o dysocjacjach i tak dalej, i tak dalej. I z mojego researchu wynikło, że przyczyną dysocjacji są stany lękowe.
Łączy się, co nie? Łączy się. Kumulowanie stresu i tak dalej, stany lękowe, dysocjacja. Jak najbardziej mi się tutaj łączy. I aby się jej pozbyć, trzeba stawić czoła właśnie nim. Moją pracą domową i pierwszym krokiem, jaki chcę podjąć, to dowiedzieć się, co to znaczy czuć się bezpiecznie. No, to przede wszystkim. <laughs> Chcę dać sobie bezpieczeństwo, które pozwoli mi odczuwać emocje i dawać im bezpieczne ujście. Tam, gdzie nie będą bały się, że będą ocenione, zlane, przygaszone i tak dalej. I bardzo ważne, to tyczy się również emocji pozytywnych, takich jak szczęście, podekscytowanie i tak dalej. Bo jeżeli tych też nie wypuszczamy, no to, to tworzy się coś takiego jak toksyczny wstyd, o czym też porozmawiamy w jakimś innym filmiku. Boże, jak ja kocham rozmawiać na takie tematy. A! I w tym filmiku wykorzystałam fakt, że nagrywam w trakcie rozwoju poczucia dysocjacji, aby opowiedzieć po kolei, co czuję podczas tego zjawiska. Dzięki temu nie zapomnę, co czułam i będę mogła prześledzić, co dzieje się w mojej głowie oraz lepiej zobrazować to Wam. Starałam się mówić mój dokładny proces myślowy. Spróbuję Wam powiedzieć teraz, co czuję. Zastanawiam się, jak sobie powiedzieć, że jestem bezpieczna, że nic mi się nie stanie. To jest takie uczucie, jakbym widziała przez mgłę. Jakbym dosłownie patrzyła przez mgłę na wszystko. Szczerze, to chyba czuję strach, że nie ma tu nikogo obok mnie i że jeżeli coś się stanie, to nikogo nie będzie. Co ta derealizacja próbuje mi zasłonić? Co ona chce mi wypchnąć z mózgu? Jakie uczucie? Strach. Może ten strach chce zabić, ale ona powoduje ten strach. Ale co miałoby się stać? Czemu mózg zaczyna mi wkręcać, że się źle czuję, że kręci mi się w głowie w sytuacji nowej, w której nic mi się nie dzieje? Jest to coś nieznanego, no ale, ale nie możemy siedzieć cały czas w znanym. Wszystko jest okej, dosłownie mam auto minutę stąd. Do domu mam z dziesięć minut. Próbuję znaleźć schematy, które mogą to powodować. Najbardziej w tym momencie, w tej derealizacji przeszkadza mi to, że nie mogę się cieszyć momentem. Że właśnie nie mogę sobie odpocząć, pooddychać, tylko muszę myśleć o tym, gdzie jest zagrożenie. A chciałabym sobie poleżeć, poczytać i posłuchać tego wszystkiego, wszystkich odgłosów, bez strachu. Dopiero tutaj widzę, jak otwa- otwarte pole ma, ma ta derealizacja na moim życiu. Dopiero teraz w pełni to, to czuję.
I jak w ciągu dnia, kiedy robię rzeczy, które zawsze robię, ta derealizacja jest sobie z tyłu, ale łatwiej jest ją wypychać, łatwiej jest zająć sobie głowę czymś innym i myśleć, że jej nie ma, to tutaj się nie da. Teraz w tym lesie, w danym momencie nie da się tego wypchać. I po prostu jesteś i siedzisz z tym uczuciem. Skupiasz się tylko i wyłącznie na nim. Ale to się musi wydarzyć, żeby to pokonać. Tego uczucia nie dałoby się odczuć w domu tak samo. Ja jestem z jednej strony przerażona, a z drugiej strony szczęśliwa tak, że mam łzy w oczach, szczerze. I kompletnie nie rozumiem tego, tego, co się teraz dzieje. O, już wiecie, czemu nie mogę odpoczywać? Jak widzimy, nawet w stanie dysocjacji i przerażenia potrafię się śmiać, bo nie do końca wiem, co się dzieje. To też pod... podsumowuję, że to, co mówiłam wcześniej. Na końcu chcę tylko przypomnieć, że ja nie jestem w żaden sposób osobą wykwalifikowaną, nie mam żadnych studiów zrobionych na ten temat, nic. Wszystko, o czym mówię, to są tylko i wyłącznie moje przeżycia, informacje zgromadzone przeze mnie na moją własną rękę z różnych, najróżniejszych źródeł. Nie idźcie ślepo moimi śladami, bo ja też jeszcze szukam swojej drogi, a wy szukajcie, wy szukajcie swojej i jak najbardziej feel free, żeby się zainspirować moją tutaj podróżą. Ale nie idźcie ślepo w to, co robię ja, bo ja mogę nawet nie wiedzieć, kiedy popełniam jakieś błędy i nie chcę, żebyście też to robili. I wiecie, ja poszłam tam do tego lasu, żeby spokojnie sobie odpocząć, znaleźć nowy sposób na odpoczynek, zdrowy sposób na odpoczynek. I kompletnie nie spodziewałam się, że mogę się poczuć tak, jak się poczułam. Ale fakt, że to się wydarzyło, pokazał mi bardzo dużo. Pokazał mi, nad czym powinnam popracować. Jeżeli chcę pójść dalej, jeżeli chcę czerpać z każdego momentu jak najwięcej, chcę móc się cieszyć w pełni, bez takiego głosiku mówiącego mi z tyłu głowy, ale żenująco teraz wyglądasz. To jest toksyczny wstyd, o którym porozmawiamy, jak się więcej doedukuję. <laughs> Ale właśnie to mi doświadczenie, jestem mega za nie wdzięczna, mimo tego, że było ciężkie, jak nawet, nawet ciężko mi się edytowało ten filmik, bo nie chciałam trochę do tego wracać, ale wiem, że, że potrzebuję. Wiem, że jak teraz do tego wrócę, to kiedyś będę mogła na to spojrzeć i powiedzieć: Jezu, Julka, dziękuję, że mimo tego, że nie chciałaś, to to zrobiłaś. Dziękuję, bo teraz możemy cieszyć się z leżenia w lesie i myślenia o tym, nie wiem, jak przyjemnie mi się oddycha, cokolwiek. Ja chcę w końcu żyć pełnią życia, chcę zapamiętywać to, co się dzieje. Nie chcę, ja chcę się cieszyć momentami, a nie zastanawiać się, będąc w przyjemnym momencie, O tym, czy coś mi się może stać, albo, albo jakie nieprzyjemne rzeczy mnie czekają, czy cokolwiek kurna innego. Nieprzyjemne rzeczy, które mnie czekają, które nawet mogą się nie wydarzyć, bo jest to wyobrażenie przełożone przez strach. To jest tak, jak, jak macie ten film, bajkę, w głowie się nie mieści i różne emocje sterują tym wielkim czymś. To czuję, że w moim mózgu kontrolę ma to anxiety. Tam jest taki, nie pamiętam jak na polski, chyba lęk po prostu się nazywała ta emocja, nie pamiętam, ale ej, ptak się zlagował. O. E, chyba lęk się nazywała, ta czerwona taka w drugiej części. To u mnie steruje lęk. W stu procentach. A chcę przywrócić, żeby radość mogła sto- sterować. I ja to zrobię. I jeżeli też chcecie to zrobić, to też to zrobicie. Uwierzcie w to. Bo ja w to wierzę i ja w was wierzę. <laughs>